Przepisów polskiej.
Jerzy Owsiak Zieloną Górę odwiedza często. To w województwie lubuskim organizowany jest Przystanek Woodstock, jeden z największych festiwali muzycznych na świecie. To w Winnym Grodzie Jerzy Owsiak deklarował, że gdy samorządowcy rozpoczną pracę nad Centrum Zdrowia Matki i Dziecka, on dzięki pieniądzom z ogólnopolskiej zbiórki zakupi sprzęt i postara się doposażyć nową placówkę.
To powinno mieć więcej. To jakieś nieporozumienie.
Ten rok pokazał, że Jerzy Owsiak w swojej działalności nie ma lekko. Kolejne rozporządzenia polityków Prawa i Sprawiedliwości doprowadziły do tego, że Przystanek Woodstock pierwszy raz w historii został ogrodzony, a szykująca się do jubileuszowego dwudziestego piątego finału Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest coraz szerzej krytykowana.
Tutaj jedni drugich, że tak powiem, podgryzają, bo to też nie jest tak, że to tylko są kopię w orkiestrach.
Nie rozumiem lawiny hejtu, z jaką spotyka się Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, tak sprawę komentuje lekarz Robert Górski, który na szpitalnym oddziale ratunkowym niemal codziennie korzysta ze sprzętu oklejonego czerwonymi sercami WOŚP-u.
W naszym kraju często jest tak, że jak ktoś robi coś pozytywnego, to spotyka się z, ze zwykłą zawiścią. Krytykują najczęściej ludzie, którzy nic dla innych nie robią, potrafią tylko siedzieć przed monitorem i klikają w, w myszkę, uderzają w klawiaturę i, i w ten sposób kompensują swoje kompleksy.
Jak dodaje Górski, pieniądze zebrane przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, a w grę każdego roku wchodzi kilkadziesiąt milionów złotych, pozwalają wielu placówkom medycznym w kraju doposażyć się w specjalistyczny sprzęt. Ale uwaga, coraz więcej szpitali zamiast realizować swoje cele finansowe i kupować sprzęt z własnego budżetu, liczy na Jurka Owsiaka. Górski podkreśla, że to błędne podejście.
Jestem za tym, żeby orkiestra inwestowała w sprzęt niestandardowy. Tak jak wiele lat temu zainwestowano w sprzęt do przesiewowego badania słuchu noworodków, tak samo powinno się dalej kupować taki sprzęt, który nie jest jakby, którego zakup nie jest podstawowym obowiązkiem szpitali w naszym kraju.
Z krytykowaniem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy nie może pogodzić się Marcin Pabierowski, zielonogórski radny Platformy Obywatelskiej zaangażowany w pracę sztabu. Jak zaznacza Jurek Owsiak, stworzył ogromną machinę, która przyciąga ludzi o wielkich sercach, a Zielona Góra w tym roku ma ambicje pobić wynik z zeszłorocznej zbiórki, czyli sto siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Pabierowski zaprasza wszystkich piętnastego stycznia na Starówkę.
Akcja jak najbardziej dobra, akcja społeczna, akcja, która pomoże i seniorom, i dzieciom wyposażenie szpitali. Samo zainteresowanie i problemem medycznym, i, i, i pomocą innemu człowiekowi, no to to jest wartość nadrzędna. Dla Zielonej Góry zaproponowaliśmy rozwiązania bardzo atrakcyjne, dwie sceny, duża, mała, zabawy dla dzieci, inwenty, pokazy, wozy strażackie, bezpieczeństwo. To więc zapraszamy mieszkańców piętnastego stycznia serdecznie.
To, to możemy o tym dyskutować, tak?
Robert Górski z Zielonej Razem i Marcin Pabierowski z Platformy Obywatelskiej byli gośćmi programu Stary Rynek jeden.
No ale nie ma zdrowego, nie ma. Zobacz, w ogóle, jaka ja widziałem teraz na